Bo tutaj mamy to, co nas dzisiaj interesuje, czyli jak widzicie, ofertę o nazwie Witamy Sierpień. Pierwsza mega skrzynka jest już obok nas i teraz, moi drodzy, błagam, oby tam coś było. Strzelcie łapeczkę w górę, trzymajcie kciuki, żeby udało się trafić dzisiaj jakąś nową postać, ale uwaga, trzecią skrzynkę otworzy nam Oti. Hej Oti, Oti, tam jest kamera. O, patrzcie, jaki język ma wystawiony. W dzisiejszym odcinku z Brawl Stars na moim kanale zrobimy sobie, moi drodzy, coś wyjątkowego, bo jak widzicie, mamy w sklepie mega fajną ofertę. Oferta nazywa się Witamy Sierpień i mamy w niej 150 gemów, 1000 monet oraz 3 megaboxy za 48 zł. W związku z tym, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku na moim drugim koncie kupimy sobie tę ofertę i zobaczymy, czy uda nam się trafić w końcu upragnioną kolejną legendę. Aktualnie na tym koncie brakuje mi tylko Kruka, Leona, Sandy oraz Serge'a. No i mam nadzieję, że którąś z tych postaci uda nam się dzisiaj trafić. Zanim zaczniemy, to po dzisiejszym odcinku standardowo macie szansę na wygranie tego oto Megaboxa, a właściwie kartę Google Play albo App Store'a o wartości 24 zł, za którą kupicie sobie gemy i będziecie mogli wydać, no właśnie na przykład na tego Megaboxa. Żeby mieć szansę na wygraną, wystarczy, że pod tym filmem zostawicie łapkę w górę i dobijecie tutaj, jak myślisz, Ból, ile lajków tym razem?
No nie wiem, takie 19 999?
Ile, Ból? Czemu akurat tyle?
A no nie wiem, jakoś tak.
Okej, dobra, w takim razie, moi drodzy, spróbujcie robić tutaj 19 999 lajków. Poza tym zasubskrybujcie mój kanał i walnijcie obok dzwoneczek, bo, moi drodzy, dobijamy 500 tysięcy. Upewnijcie się więc, jaki kolor ma u was przycisk subskrybuj. Jeśli ten przycisk jest czerwony, to kliknijcie w niego i zróbcie tak, żeby był szary. No i po trzecie, żeby mieć szansę na wygraną, napiszcie w komentarzu, moi drodzy, czy macie już wpisany kod sitr0x w sklepie Brawl Stars. Jeśli tego kodu nie macie jeszcze wpisanego, to w sklepie Brawl Stars przesuńcie maksymalnie w prawo, aż za pakiet monet. Tutaj naciśnijcie wpisz kod, tutaj wpiszcie mój kod twórcy, czyli sitr0x pisany przez X, następnie naciśnijcie wpisz i w tym momencie, jak widzicie, sitr0x otrzymuje od ciebie wsparcie. Was to, moi drodzy, nic nie kosztuje, nic na tym nie tracicie, a mi bardzo pomaga, więc dzięki wielkie każdemu, kto ma wpisany mój kod twórcy. I pamiętajcie, że jeśli robicie jakieś openingi z tym kodem albo kupujecie coś w sklepie, to wysyłajcie wasze nagrania na moim Discordzie, do którego link jest podany w opisie. Wyniki konkursu ogłoszę dzisiaj o 20 w opisie pod tym filmem, więc sprawdzajcie koniecznie, a póki co przechodzimy do dzisiejszego openingu. Okej, jak widzicie, jesteśmy już w grze, wejdźmy do sklepu, bo tutaj mamy to, co nas dzisiaj interesuje, czyli jak widzicie, ofertę o nazwie Witamy Sierpień. Niestety, moi drodzy, mamy już sierpień, jeśli wam też te wakacje tak szybko lecą, to strzelcie łapkę w górę, bo podobno jak będzie 20 tysięcy lajków, to czas w wakacje będzie leciał wolniej, a tak naprawdę to nie. Ale dzisiaj, słuchajcie, tę ofertę sobie kupimy i zobaczymy, czy uda się trafić z niej jakąś nową postać. Poza tą ofertą mamy również, jak widzicie, darmową skrzynkę w ofertach dnia, więc tym też się zajmiemy, ale zanim to, to zacznijmy, słuchajcie, od tej oferty. Okej, moi drodzy, jak widzicie, oferta kupiona, oczywiście z kodem sitr0x w sklepie Brawl Stars, no i mamy, jak widzicie, klejnoty, poza tym mamy monety i poza tym, słuchajcie, mamy trzy mega skrzynki. Pierwsza mega skrzynka jest już obok nas i teraz, moi drodzy, błagam, oby tam coś było. Strzelcie łapeczkę w górę, trzymajcie kciuki, żeby udało się trafić dzisiaj jakąś nową postać, ale uwaga, naciskamy, stukamy.
Mamy 5 rzeczy, czyli chyba niestety nic nie będzie, ale zobaczmy. Są monety, są punkty mocy do Ośmiobitowca, punkty mocy do Colta, punkty mocy do Bulla, punkty mocy do Tika oraz, moi drodzy, punkty mocy do Brocka. Poza tym mamy również podwajanie żetonów, ale niestety, jak widzicie, nie ma nowej postaci. Okej, w takim razie, jak widzicie, druga skrzynka spadła nam z nieba i teraz błagam, prośmy wszyscy, żeby tutaj była, słuchajcie, szóstka. Poprzednim razem nam się nie udało, może teraz damy radę trafić nową postać. Uwaga, naciskamy, otwieramy. I mamy znowu 5 rzeczy, czyli chyba niestety znowu nic nie będzie. Są monety, są punkty mocy do Jessie, punkty mocy do Ośmiobitowca, punkty mocy do Ems, punkty mocy do Colta, no i punkty mocy do Bo. Nowej postaci niestety nie ma. Kolejną, trzecią mega skrzynkę otworzy ktoś za mnie. Okej, moi drodzy, w takim razie, skoro ja nie mam szczęścia, to trzecią skrzynkę otworzy nam Oti. Hej Oti, Oti, tam jest kamera. O, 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 <laughs> patrzcie, jaki język ma wystawiony. Dobra, Oti, potrzebna jest twoja łapka. Uwaga, Oti na 3, 4, czekaj, naciskamy twoją łapą. 3, 4, pyk, poszło. No i mamy 5 rzeczy, Otiska. Niestety, słuchajcie, mamy 5 rzeczy. Oti poszła dalej do spania. No a jak widzicie, my zostaliśmy chyba niestety znowu bez żadnej nowej postaci. Zobaczmy, co jak będzie. Jak widzicie, odbieramy wszystkie nagrody. No i niestety nie ma tu nowego zadymiarza. Ale, moi drodzy, po pierwsze, mam jeszcze za darmo skrzynkę, którą zaraz otworzymy. A po drugie, jak widzicie, w prawym górnym rogu mamy 159 gemów. To oznacza, że te gemy można jeszcze wydać na skrzynki, które zaraz otworzymy. Ale zanim to otwórzmy, słuchajcie, darmową skrzynkę. Naciskamy, sprawdzamy. Jeśli mam, słuchajcie, mieć czwartą, to z tej skrzynki coś wypadnie. Uwaga! Mamy dwie rzeczy. Czyli niestety, jak widzicie, no nie ma nowego zadymiarza. No dobra, w takim razie próbujemy dalej, słuchajcie. Kupimy teraz jeszcze sobie dwie duże skrzynki, a potem na koniec, słuchajcie, jednego megaboxa. No i z tego musi, słuchajcie, nam już coś wypaść. No nie ma opcji, żeby nowa postać nam dzisiaj nie wypadła. Uwaga, naciskamy, kupujemy pierwszą dużą skrzynkę, zobaczymy, co w niej będzie. Uwaga, cyk, mamy, jak widzicie, okej, trzy rzeczy, są monety, są punkty mocy, punkty mocy i punkty mocy. No dobra, moi drodzy, w takim razie kolejna duża skrzynka. Uwaga, naciskamy, stukamy i sprawdzamy, co będzie. Znowu trzy rzeczy, czyli niestety znowu nic ciekawego. Poza punktami mocy do postaci i monetami nie mamy nic więcej. Tak więc, moi drodzy, teraz na koniec otwieramy ostatnią mega skrzynkę w dzisiejszym odcinku. Jeśli, słuchajcie, z tej skrzynki nie trafię nowej postaci, to zmieniam nick na Pechtrox. Tak, moi drodzy, Pechtrox, a nie sitr0x, bo ciągle mam pecha, ale zobaczmy, jak to będzie. Uwaga, naciskamy, stukamy, skrzynka spadła nam z nieba i teraz błagam, oby coś tu było. Uwaga, cyk, jak widzicie, Pechtrox ma 5 rzeczy w Megaboxie. A właściwie 6 rzeczy, bo są monety, punkty mocy do 8-bita, do Dynamike'a, do Bo, do Colta oraz do Bulla. No i niestety, jak widzicie, nie mamy nic więcej. Okej, moi drodzy, gemy doładowane. W takim razie zmieniamy nick z Myszo Jelenia na Pechtroxa. Robimy coś takiego, proszę bardzo, Pechtrox, oczywiście pisane przez 0. Cyk.
Pechtrox mamy, naciskamy. Okej, ponownie musimy wpisać. Wpisaliśmy ponownie, naciskamy, słuchajcie, kontynuuj. Okej, moi drodzy, potwierdzamy ostatecznie i jak widzicie, w tym momencie mój nick to Pechtrox. No dobra, moi drodzy, ale zanim, słuchajcie, skończymy odcinek, to musimy zagrać Pechtroxem i zobaczyć, czy w grze też będę miał takiego pecha jak przy openingu. Mam nadzieję, że nie. Jak wiecie, no tutaj jako tako już nam na razie idzie. Całkiem fajnie wygląda ten nick, powiem wam szczerze. Chociaż wolę, gdyby tam był jakiś, nie wiem, Fartrox albo coś takiego, bo no wolałbym, żeby jakaś nowa postać nam jednak wypadała. Otworzyłem już naprawdę mnóstwo tych skrzynek, mnóstwo wydałem gemów, jeszcze nic nie ma, ale spokojnie, moi drodzy, w końcu musi nam się udać. Teraz musi nam się udać wygrać. Zwróćcie uwagę, ile środków w ogóle mamy tych, ile mamy skrzynek, to wszystko przydałoby się teraz zgarnąć i zobaczymy, jak to wyjdzie, bo tam, jak widzicie, leci do nas Spike. Dobra, Spike już jest tutaj całkiem blisko, jak widzicie, on nas goni. Dobra, zróbmy tak, nice, pięknie. Cyk, teraz będzie pokonany, pięknie, słuchajcie, Spike porobiony. Mamy, jak widzicie, 8 Power Cubesów na Pechtroxie. No i raczej nie powinno być źle. Mamy już wielkie starcie, zobaczymy, jak to zaraz wyjdzie. Szukamy teraz tego przeciwnika, chociaż nie wiem, gdzie on jest, prawdę mówiąc. Nie wiem, czy nie ma go gdzieś tam u góry. Chociaż nie, tutaj są, jak widzicie, darmowe Power Cubesy, spoko. Mamy 11 Power Cubesów, także raczej nie powinno być źle. Szukamy jeszcze tego naszego przeciwnika, zobaczymy, gdzie on będzie. On jest tutaj chyba gdzieś. Tak, jego mamy tutaj, pyk. Jezus, widzieliście to? Kto to wygrał, słuchajcie? Chyba ja, tak? Tak, mamy pierwsze miejsce, także udało się. Zagrajmy Pechtroxem jeszcze, słuchajcie, oblężenie, bo dawno tego trybu nie grałem, mam ochotę sobie na nim pyknąć, więc zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Mam, jak widzicie, oblężenie za 20 sekund pierwsze, więc no raczej powinniśmy chyba dać radę tutaj porobić tych przeciwników. Super, Brock pokonany, jak widzicie, mamy elegancką śrubeczkę. Mamy też tutaj szybki ulcik, pyk, spalony teraz. Niestety tak, ajajaj, ależ ten Daryl mnie porobił. W sumie mocno to zmarszczyłem, bo niepotrzebnie ryzykowałem, tak to mielibyśmy pewny atak, ale i tak chyba nie powinno być źle, tak mi się wydaje. Jak widzicie, mam tutaj, okej, tego Daryla, Daryl porobiony, atakujemy, słuchajcie, teraz my, więc wydaje mi się, że powinniśmy to wygrać. Mam na tym Franku 500 pucharków, także no to nie są amatorzy, to nie są jacyś słabi gracze. Okej, widzę, że Dynamike użył tutaj swojego pięknego gretu, super Dynamike jesteś. Chodźmy teraz do tego Brocka, zobaczymy, jak to wyjdzie, pyk, spróbujemy go dobić, nie wiem, czy damy radę, a skubaniec ładnie się, słuchajcie, chowa przed nami, zróbmy tak, nice, udało się go porobić, no i teraz my musimy zbierać śrubki. Wydaje mi się, że raczej bez większego problemu powinniśmy dać radę, zróbmy tak, żeby tego Daryla właśnie pięknie z Jessie przyblokować. Mamy, jak widzicie, eleganckie dwa flagi, oni tutaj te śrubki zbierają, dobra. Ja Brocka mam zatrzymanego i powiem wam szczerze, słuchajcie, Frank na oblężeniu jest, to jest coś pięknego, bardzo fajna postać, strasznie, słuchajcie, lubię Frankiem grać, lubię właśnie trollować tych graczy, jak wiecie, jak tak są wszyscy naraz zamrożeni, chociaż teraz oni mnie porobili. Ale chyba dokładnie, chyba to my atakujemy. Mamy, jak widzicie, poziom 7 i teraz raczej powinniśmy dać radę już ich dobić. Tak mi się wydaje, chociaż w razie czego można jeszcze tutaj próbować te śrubki zbierać, gdyby jednak nam się nie udało, ale myślę, że słuchajcie, można zaryzykować, można spróbować, zobaczymy, jak to będzie.
Chociaż nie, chyba nie ma sensu, zobaczymy, jak to wyjdzie. Ile mają? 7%, słuchajcie, 7% mi zostało, dobra, ale Dynamike się pięknie poświęcił. No jak widzicie, udało się zwyciężyć. I na tym, moi drodzy, kończymy dzisiejszy odcinek. Jeśli film się spodobał, strzelcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych tego typu filmów. No i pamiętajcie, żeby mieć zawsze wpisany kod sitr0x w sklepie Brawl Stars. Bardzo dziękuję każdemu, kto ma ten kod wpisany. Z mojej strony to tyle. Życzę wam miłego dnia, trzymajcie się i do zobaczenia już jutro w kolejnym odcinku na moim kanale.